W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Izrael miłował Józefa bardziej niż wszystkich innych swych synów, jako urodzonego w podeszłych jego latach. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia Józefa, widząc, że ojciec kocha go bardziej niż ich wszystkich, tak go znienawidzili, że nie mogli zdobyć się na to, aby przyjaźnie z nim rozmawiać. Kiedy bracia Józefa poszli paść trzody do Sychem, Izrael rzekł do niego: czy twoi bracia nie pasą trzody w Sychem? Chcę cię posłać do nich. Józef udał się więc za swoimi braćmi i znalazł ich w Dotain. Oni ujrzeli go z daleka i zanim się do nich przybliżył, postanowili podstępnie go zgładzić, mówiąc między sobą: oto tam nadchodzi ten, który miewa sny. Teraz zabijmy go i wrzućmy do którejkolwiek studni, a potem powiemy: dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co będzie z jego snów. Gdy to usłyszał Ruben, postanowił ocalić go z ich rąk. Rzekł więc: nie zabijajmy go. I mówił Ruben do nich: nie doprowadzajcie do rozlewu krwi. Wrzućcie go do studni, która jest tu na pustkowiu, ale nie podnoście na niego ręki. Po to, aby wybawić go z ich rąk, a potem zwrócić go ojcu. Gdy Józef przybył do swoich braci, oni zdarli z niego odzienie, długą szatę z rękawami, którą miał na sobie, i pochwyciwszy go, wrzucili do studni. Studnia ta była pusta, bez wody. Kiedy potem zasiedli do posiłku, podniósłszy oczy, ujrzeli z daleka idących z Gileadu kupców izmaelskich, których wielbłądy niosły wonne korzenie, żywice i olejki pachnące. Ciągnęli oni, wiodąc to do Egiptu. Wtedy Juda rzekł do swoich braci: cóż nam przyjdzie z tego, gdy zabijemy naszego brata i nie ujawnimy naszej zbrodni? Chodźcie, sprzedajmy go Izmaelitom. Nie podnośmy na niego ręki, wszak jest naszym bratem. I usłuchali go bracia. I gdy kupcy madianiccy mijali ich, bracia, wyciągnąwszy spiesznie Józefa ze studni, sprzedali go Izmaelitom za dwadzieścia sztuk srebra, a ci zabrali go z sobą do Egiptu. Moi kochani, w sumie, że Józef został w ten sposób sprzedany i wysłany do Egiptu, to nic nadzwyczajnego, ponieważ Pan Bóg rzeczywiście, jeżeli swoją wolę przeprowadza w naszym życiu, to nie dzieje się tak, jak my byśmy sobie to wyobrazili. Zawsze Pan Bóg działa inaczej, niż to wynika z naszych przyzwyczajeń, z, naszych z naszego sposobu myślenia. W związku z tym zawsze w jakimś momencie nas to trwoży. Ale na tym tle jeszcze wyraźniej trzeba podziwiać Józefa. Nie widać tutaj, przynajmniej nic autor nie napisał na ten temat, żeby on gdzieś zwątpił czy stracił cierpliwość wobec swoich braci, wobec takich metod, którymi Pan Bóg go prowadzi do tej przyszłej chwały.
Weźmy sobie dobrze tą lekcję do serca i mocno ufajmy Panu Bogu, ponieważ to, co obiecał, wypełni. A do nas należy to, abyśmy nie wątpili. Umocnij nas, Panie Jezu, w wierze, abyśmy w pełni Tobie ufali, w pełni ufali Twojemu miłosierdziu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.